Czy jestem dupką za to, że zerwałam z chłopakiem, bo zgubił mojego psa? Ja dwadzieścia cztery lata i mój chłopak dwadzieścia cztery lata byliśmy razem prawie cztery lata. Zazwyczaj dogadywaliśmy się dobrze, choć zdarzały się sytuacje, w których gubił moje rzeczy, ale nigdy na taką skalę. Mojego psa, Milo, dwunastoletnią suczkę, mam od zawsze. Wychowałyśmy się razem i jest jej trudno zaufać obcym ludziom. Zawsze była trochę lękliwa, ale jest światłem mojego życia i była przy mnie nawet w najgorszych momentach. Trzy lata temu przedstawiłam mojego chłopaka mojej rodzinie, która składała się tylko z mojej mamy i Milo. On i moja mama dogadywali się całkiem dobrze, ale on zupełnie nie zwracał uwagi na Milo. To było dziwne, bo mówił, że absolutnie uwielbia psy, co wydawało się prawdą, bo zawsze głaskał psy, gdy byliśmy na spacerach. Przez te trzy lata kontakt między nim a Milo był ograniczony, ale ona się do niego przekonała. Witała go, podchodziła po głaskanie, które czasem dostawała i akceptowała jego obecność podczas naszych codziennych spacerów. Półtora roku temu Milo zachorowała. Miała infekcję zęba, przez którą jedno oko spuchło jej tak, że nie mogła go otworzyć. Poprosiłam mojego chłopaka, żeby zawiózł nas do weterynarza, bo nie mam samochodu. Weterynarz wyleczył infekcję, dał mi antybiotyki, które musiałam podawać codziennie oraz instrukcję, jak czyścić ranę po usunięciu ropy. Przez kilka tygodni rzadziej spotykałam się z chłopakiem, bo opiekowałam się Milo. Co mnie wtedy zastanowiło, to fakt, że za każdym razem, gdy mówiłam o jej stanie, wydawał się zirytowany. Patrząc na to z perspektywy czasu, powinnam była dostrzec czerwone flagi, ale zignorowałam to. A teraz, co dzieje się obecnie? Zaplanowałam z mamą krótkie wakacje u dziadków. Rozmawiałam z chłopakiem o wyjeździe i powiedziałam mu, że Milo zajmie się mój najlepszy przyjaciel Alex, który ma dwadzieścia trzy lata. Mój chłopak wtedy zaproponował, że sam się nią zajmie. Był wściekły, że najpierw nie zapytałam jego, twierdząc, że kocha Milo i chce z nią chodzić na spacery. Niechętnie się zgodziłam, bo ta miłość do niej wydawała się bardzo nagła. Wyjazd miał trwać trzy dni. Drugiego dnia rozmawiałam z nim przez telefon, a on mimochodem wspomniał, że Milo bardzo lubi przebywać na dworze. Coś mi nie pasowało, więc zapytałam, co ma na myśli. Zostawiał moją ukochaną sunię na zewnątrz na kilka godzin i sprawdzał ją tylko co jakiś czas. Tutaj mamy to napisane wielkimi literami w pogrubieniu, z trzema wykrzyknikami. Mieszkam w bloku i nie mam nawet podwórka. Razem z mamą natychmiast wróciłyśmy do domu, dojeżdżając około dwudziestej pierwszej. Od tamtej pory zablokowałam go wszędzie i szukam mojej suczki. Wydrukowałam plakaty, codziennie wychodzę na kilka godzin, aby jej szukać oraz umieściłam ogłoszenia na lokalnych grupach na Facebooku. Teraz on i jego znajomi twierdzą, że jestem dupką, bo przez całe cztery lata związku stawiałam psa ponad niego. Wiem na pewno, że to nieprawda, ale nie mam kogo zapytać o obiektywną opinię poza osobami, które mnie dobrze znają i mogą być stronnicze.